Dzień dobry Państwu. Dzisiaj dwudziesty pierwszy dzień stycznia. Wczoraj odbyła się inauguracja nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. I proszę Państwa, oczywiście wzbudziło to wielkie emocje, wielkie emocje pozytywne, wielkie emocje negatywne. W Polsce cała gromada komentatorów stwierdziła, ludzi, którzy są po tej stronie antywokistowskiej, po tej stronie patriotycznej, suwerennościowej, no, stwierdziła, że Donald Trump, to co zrobił Donald Trump, to jest po pierwsze szansa dla Polski, że Donald Trump jak gdyby, czy padło takie pytanie, czy zadba o polski interes, czy nie zadba o polski interes. Proszę Państwa, już od na to odpowiadam, Donald Trump nie będzie dbał o żadne polskie interesy, tylko o interesy amerykańskie, co wprost przyznaje. Nie wiem, dlaczego mu tam insynuować jakieś rzeczy inne, wmawiać dziecko w, w brzuch. On się po prostu zajmuje Ameryką i odnowieniem, sanacją Ameryki w tym momencie. Więc trudno liczyć na to, że Donald Trump będzie dla Polski dobry. Chodzi o to, że on będzie dobry dla Ameryki. Jeżeli ktoś ma dbać o polski interes, to polski, Polacy, polskie instytucje, polskie władze, no i mają się układać to z innymi interesami. Może będzie tak, że coś ugramy przy interesie amerykańskim, który będzie realizował Donald Trump. To mniej więcej w ten sposób wygląda. Idźmy dalej. Druga rzecz to było to, że Donald Trump, co zresztą on sam podkreślał, podkre- mówił, że niemożliwe jest możliwe, że nikt mu nie dawał szans, no i że jak gdyby jako taki rycerz na białym koniu przybył i zrobił taki efektowny comeback swoją pracą, zrządzeniem losu, no i dzięki woli wyborców. I to ma stanowić przykład na działanie demokracji. Na to, że w Polsce również jak się skrzykniemy, wybudzimy, będziemy głosować masowo i tak dalej, to Polska się odmieni. Proszę Państwa, to jest trochę bardziej skomplikowany układ. Po pierwsze, Donald Trump nie był samotnym jeźdźcem jak w westernach, który przybywa, żeby zrobić porządek, lecz jest kutym na cztery nogi biznesmenem umocowanym w amerykańskich elitach, gdzie funkcjonuje od dawna. Po drugie, Donald Trump nie był człowiekiem znikąd i nie był człowiekiem pozbawionym zaplecza politycznego, finansowego, lecz był wystawiony przez pewną grupę interesów w Stanach Zjednoczonych. I przede wszystkim zdobył nominację Partii Republikańskiej, w związku z czym też nie był to jak gdyby taki kandydat niezależny. Byli tacy, choćby jak Pan Ross Perot bodajże. I proszę Państwa, co jest w tym wszystkim charakterystyczne? Że to, z czym mieliśmy do czynienia, co wyczyniały elity amerykańskie i wyczyniają dalej globalne elity w Europie Zachodniej, to można tak patrząc z zewnątrz zakwalifikować jako sabotaż. Dlatego, że one po prostu osłabiają państwa, w których działają, osłabiają Zachód. Nie będę tu się rozwodził dlaczego, mówiłem o tym bardzo wiele razy wcześniej. Ten cały wokizm, D E I, no po prostu to jest coś takiego, co jakby popatrzeć, to mogli nam zamontować jacyś nasi wrogowie. Niestety ta neobolszewia przejęła ten przekaz i usiłuje globalizować świat właśnie między innymi w oparciu o te zasady. To znaczy to są ideologowie, którzy uważają, że silne narody są bez sensu, patriotyzm jest bez sensu, trzeba to wszystko rozwodnić, trzeba nas po prostu zglobalizować na taką quasi modę, modłę chińską, że będziemy wszyscy tacy sami, wszyscy mieli tę samą tożsamość i wszyscy będziemy tutaj mogli się poczuć w grupie jako jedna światowa rodzina. Zapomnijmy własne historie, zapomnijmy o tym, że kiedyś żeśmy się bili między sobą, bo to prowadzi do konfliktów, jedni mówią, że są lepsi niż inni i tak dalej. Temu wszystkiemu zaprzeczył Trump podczas swojej inauguracji, bo on odnawia pomysł na narody, na państwa narodowe, na koncert narodów. Odnawia pomysł na Amerykę, która nie jest wielokulturowym, wielokulturowym społeczeństwem na przykład jak kanadyjskie, lecz ma być tym właśnie stapiających wszystkich w jednego Amerykanina tyglem. To jest powrót do tego, co, co było w latach sześćdziesiątych jeszcze w, w Stanach Zjednoczonych jako taki pewnik lansowany. W każdym razie Trump był właśnie kandydatem tej grupy ludzi, którzy chcieli, widzieli, że, że system się wali i zaczęli robić sanację, no bo mają w tym kraju, mają na Zachodzie bardzo wiele różnych interesów. A przede wszystkim, to możecie Państwo oczywiście, mogą Państwo uznać za teorię spiskową, ale fakt jest faktem, że Donald Trump, jego kandydatura za drugim razem została poparta przez syjonistów, przez syjonistów w Stanach Zjednoczonych, syjonistów w Izraelu. Nie powiem Żydów, dlatego że tutaj nastąpił podział między właśnie tymi, których można określić jako takim zwolenników rewolucji globalistycznej światowej, a właśnie tymi, którzy wierzą w państwo Izrael, a wręcz wierzą w wielki, wielkie państwo Izrael i mówią tak, że w obliczu tych zmian, które się dzieją na świecie globalistycznych, no to Izrael straci, jeżeli Stany Zjednoczone będą słabe, swojego W swój fundament, swojego sojusznika, który, który ten Izrael praktycznie rzecz biorąc futruje bronią, pieniędzmi, wszystkim, wszystkim co, co tylko może. Dlaczego? No dlatego, że w Stanach Zjednoczonych działa silne, prężne lobby, które praktycznie rzecz biorąc jest w stanie kontrolować każdego kongresmena. Tak to otwartym tekstem było powiedziane jeszcze w ubiegłym roku.
And
Every member has something like this?
that's how it works on the Republican side. And when they come to D C, you go have lunch with them and they've got your cell number and you have conversations with them.
That's absolutely crazy.
I've had four members of Congress say, I'll talk to my AIPAC person. And <laughs> it's literally what we call them, my AIPAC guy. I'll talk to my AIPAC guy and see if I can get him to dial those ads back.
Why have I never heard this before?
Why would they want to tell their constituents that they've basically got a buddy system with somebody who's representing a foreign country? It doesn't benefit the congressman for people to know that, so they're not going to tell you that.
I ci ludzie stwierdzili, że masowa imigracja do Stanów Zjednoczonych, do krajów europejskich powoduje to, że środowiska żydowskie, że mniejszość żydowska tam mieszkająca czuje się coraz bardziej niebezpiecznie, jest coraz bardziej zagrożona. Dlatego, że postawy antyizraelskie objawiają wszyscy mieszkańcy tak zwanego globalnego południa. Wszyscy, którzy no, kibicują tym, jak to się mówi, pobitym, dlatego że sami mieli, mieli do czynienia z państwami kolonialnymi, a teraz konflikt w Palestynie jest przedstawiany jako właśnie konflikt kolonizatorów przeciwko tubylcom, a tymi tubylcami są Palestyńczycy, kolonizatorzy tam przyszli w dwudziestym wieku. Tak to ujmuje to globalne południe, w związku z czym jak się przejdzie przez szkoły wyższe w Europie czy w Stanach Zjednoczonych, no to większość ludzi jest za Palestyną, a nie za Izraelem. Jeszcze chyba to nie tak dawno A D L, Anti-Defamation League stwierdził, szef A D L stwierdził gdzieś tam, że, że no poziom antysemityzmu, to się tak określa ta, to nielubienie Izraela dzisiaj, w tym najmłodszym pokoleniu jest zatrważający właśnie w tym pokoleniu osiemnaście do, do trzydziestu pięciu lat. W każdym razie, czyli ta masowa emigracja, którą jedna grupa prowadzi po to, żeby rozmywać amerykańskie społeczeństwo, robić, jak to Elon Musk tam kiedyś powiedział, podmiankę społeczną, no to tu okazuje się, że to nie gra za dobrze, że nie jest to takie dobre przedsięwzięcie dla społeczności żydowskiej. Druga sprawa to jest to, że no, jeżeli Stany Zjednoczone będą słabe, to się wycofają z poparcia dla Izraela. To, to jest chyba oczywiste, a Izrael nie zyska poparcia od drugiego hegemona. Może tam się gdzieś podkładać pod jakieś te jedwabne, nowe jedwabne szlaki, prawda, zyskiwać na, na tych transferach handlowych, które się odbywają do Europy drogą lądową via Białoruś, Ukraina czy Polska, bo tam też można się przecież zamontować, żeby swoje trzydzieści procent dostawać. Można tutaj no, drogę morską przez Izrael też do Europy byłaby coś takiego, ale to się nijak nie ma do tego, do tej skali poparcia, którą dzisiaj Izrael zawdzięcza Stanom Zjednoczonym, Żydom amerykańskim, lobby żydowskiemu w Stanach Zjednoczonych i syjonistom chrześcijańskim, którzy są często bardzo wysoko postawionymi politykami. To jest ten odłam protestantyzmu, który uważa, że Izrael, wielki Izrael, biblijny Izrael powinien istnieć po to, żeby nastąpiła paruzja, żeby Pan Jezus przyszedł drugi raz na świat.
Congratulations, President Trump. Sarah and I send our warmest wishes to you, Melania, and the American people on your second inauguration as President of the United States. Your first term as president was filled with groundbreaking moments in the history of the great alliance between our two countries. You withdrew from the dangerous Iran nuclear deal. You recognized Jerusalem as Israel's capital. You moved the American embassy to Jerusalem, and you recognized Israel's sovereignty over the Golan Heights. You also brokered the historic Abraham Accords, in which Israel made peace with four Arab countries. I believe that working together again, we will raise the U S Israel alliance to even greater heights. I'm confident that we will complete the defeat of Iran's terror axis and usher in a new era of peace and prosperity for our region. On behalf of the people of Israel, I also want to thank you for your efforts in helping free Israeli hostages. I look forward to working with you to return the remaining hostages, to destroy Hamas's military capabilities and end its political rule in Gaza, and to ensure that Gaza never again poses a threat to Israel. I'm sure, Mister President, that under your leadership, the best days of our alliance are yet to come.
Proszę Państwa, i dlatego właśnie, no to nie jest tak, że nie wiem, ludzie, którzy uważają, że to zadziałała demokracja. Nie, nie, ta demokracja działa, ale to już jest ten ostatni element całej tej układanki. Najpierw trzeba mieć pieniądze, najpierw trzeba mieć no przynajmniej, przynajmniej pewne środki przekazu, które, które są istotne i Trump taki miał. Oczywiście był atakowany przez tę drugą grupę, ale to była jak gdyby kłótnia w rodzinie, bo proszę Państwa, Proszę popatrzeć na, na to, kto, kto dawał pieniądze na kampanię Trumpa. Trzecim pod względem, pod względem wysokości kwoty fundatorem była pani Miriam Adelson, urodzona w Tel Awiwie. Kobieta, która jest absolutnie, no, stoi na straży Izraela, tak <laughs> można by było powiedzieć, bo jest bardzo, bardzo proizraelska. Pierwszym donatorem Elon Musk i tak dalej. Pani Adelson dała powyżej stu milionów dolarów, więc jest to niebagatelna kwota. I wracam do tego tematu, czy Trump będzie dobry dla Polski, czy zły. No, to zależy od Polaków. Na pewno y, sytuacja jest zmienna obecnie i y, warto różne rzeczy wykorzystać. Niestety w Polsce nie ma narodowego rządu. W Polsce po prostu nie ma ludzi dbających o Polskę, tylko jest Polska uwieszona o klamki. W tym momencie zdaje się Waszyngtonu, niektóre wiszą u klamki niemieckiej, inni wiszą u klamki żydowskiej, tak jak to w takim bantustanie, jak to mówi Stanisław Michalkiewicz, się odbywa. Gdyby Polska miała narodowy rząd, to proszę Państwa, w Stanach Zjednoczonych jest olbrzymia Polonia. Jest, są ludzie, którym Polska leży na sercu. I od dawna jest to oczywiste, że ludzie ci w sytuacji tej ordynacji wyborczej, która jest w Stanach Zjednoczonych, większościowej, kiedy czasem zaważa kilkadziesiąt głosów, są poważnym elektoratem, zwłaszcza w tych stanach, które tych tak zwanych wahających się. Ten elektorat mógłby być uruchomiony dla sprawy polskiej. Chociażby po to, żeby no, po prostu sprzedać polskie głosy za jakąś obietnicę działań Stanów Zjednoczonych, czy tego lidera, który będzie otrzyma akurat poparcie, na rzecz interesu polskiego. Tak to robi lobby żydowskie od lat. Wyspecjalizowało się na lobby żydowskie. Nie było tak silne w latach, jeszcze w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku, jeszcze w latach sześćdziesiątych. To wszystko się stało w ciągu minionych kilkudziesięciu lat. I, no i cóż, można tylko pogratulować i można tylko się uczyć z tego. Ale znów, Izrael jest państwem narodowym, jest państwem kierowanym przez syjonistów. Gdyby Polska była kierowana przez polskich narodowców, no to moglibyśmy o czymś mówić. Niestety Polska jest kierowana przez ludzi bez jaj, a czasem po prostu antypolaków, ludzi, którzy nie widzą sensu w byciu Polakami i w istnieniu suwerennego, niezależnego państwa polskiego w tym miejscu Europy. Nie mają ambicji po to, żeby mieć kraj chociażby na tyle wpływowy, jak przysłowiowa już w polskiej publicystyce Turcja. Tyle dla, na dziś, dla pewnego rozjaśnienia, mam nadzieję, całej sytuacji. Mówił Andrzej Kumor. Do następnego razu.